Siema, witam was w pierwszym odcinku z serii Memes, w którym będziemy sobie przeglądać memy z Discorda. Więc lecimy. Mamy filmiczek. Okej. Jezus Maria. Loża szyderców, gdziekolwiek istnieje. Ktokolwiek z takiej loży, kiedy z niego ktoś drugi zamiast odskoku. Okej. Five Nazi Super Weapons. Ja pierdzielę. Okej.
Espen, I swear to God, what the fuck are you doing? Wait, no!
Ja się zastanawiam, jak tak głupie koty są, że sami wpadają do wody. To mnie zastanawia.
He said, I love you perfect. I love you.
When you buy a kitten and can't find her.
Dobra, idziemy dalej. Po której jesteś stronie? Stare gry, nowe gry. Ja po starych. Nic na niej nie ma. Prosiła pani o dwa zdjęcia na płycie, więc przyniosłem. Pani jest normalna. <laughs> Okej. O nie, nie, nie. Up, up. Całkiem kreatywnie. Nie powiem. Ja widzę śmiesznego mema. Mój nos. Oj tak. Kto tak nie miał, niech napisze w komentarzu.
Całkiem fajne. Mariusz. Witam, tu Multipla. To jeszcze jest dostępne na sprzedaż? Tak, nic dziwnego. Ty kurwa, <laughs> dziwny ty. O kurde. Mordo, krótka piłka z naszej strony. <laughs> Jesteś kurwa. Nie, złe. Kiedy za dzieciaka chodziłeś na siłownię, teraz nadrabiasz układanie Lego, <laughs> powiesz, że ominął cię ważny moment życia. Coś w tym jest. Coś w tym jest. Okej, tego nie patrzę. Ja dziś pójdę wcześniej do spać. Mój zegar biologiczny <laughs> tu się pierdoli. Okej. Ale to jest prawdziwe akurat. Prawdziwe. Ma pan jakieś wady? Bywa, że nie jestem na bystry. Okej, jest pan chętnie przyjęty. Gdzie? Przepraszam, że ja nie potrafię czytać, ale pierwszy raz nagrywam. The cops asking me why I keep getting molested.
Help it. I'm just so good looking.
Pierdziele, to jest złe. Okej. Pożycz 300, mam tylko dwie. To pożycz dwie i jedną będziesz mi wisiał. Big brain. Big brain moment.
Chicken.
We'd like to take a moment to announce that all our food keeps blowing up.
Okej. To nie jest mem, to jest napad, dawaj reakcja i zjeżdżaj stąd. Okej. Psychiatra. Czy jest pan chory psychicznie? Ja. Tak? Moja druga osobowość. Ale też i nie. Okej.
I'm Sophie Lightning, and these are some tips and tricks from a pro nerfer that could help you win your next Nerf battle.
Nie, nie, to jest złe. Nie. Słodziak. Kto by się to spodziewał? Kto by się spodziewał? Mia Drush, your club, Clemente. Okej. You honor shut the fuck up because you wasn't even there. Okej, w tym momencie sobie zakończymy. Dziękuję za oglądanie i cześć.